Jeszcze nie pytałem się odnośnie modowania Gothica. Co? Kasia mówi, że jest gotowa, możesz działać. O, już jest tu. No, o, teraz cię widać. Czai się za mną jak krab.
Hej.
Nieborak. Ale musisz aktywować. Jeszcze tak.
O, patrz, to jest dobre miejsce.
Dobre miejsce na co?
<laughs> Żebym tu siedziała i do.
<laughs> Nie ma tak jak wkurzyć męża, co jak gra. W ogóle już to mówiłem parę razy, ale żaden boss mnie tak wiele razy nie zabił jak Kasia w grach. Żaden. To jest ostateczny przeciwnik. O, aktywowane. Czekaj, schowam się gdzieś. Dobra.
Au, au, au. Możesz tu siedzieć. Muszę wyciągnąć telefon, przygotować się.
Nie mogę dalej.
Które? Pierwsze czy drugie? Myślę, że drugie.
Drugie zdecydowanie.
Czyste złoto.
Ale musisz mówić głośno, bo jesteś trochę dalej.
<clears throat> To słuchaj tego, Xaylor, bo jesteś jedyną osobą, która chciałaby usłyszeć w ogóle suchar.
Ja jestem drugą osobą.
Jedzie blondynka samochodem, <laughs> podchodzi policja i mówi: poproszę dowody, ale ja nie umiem pływać.
Nice!
Bardzo ładnie.
Przepięknie. Udało ci się to.
Tak. Podoba mi się tu. Będę tu częściej.
Podoba ci się tu? A mi wcale nie.
Będę tu <laughs> częściej przychodzić.
Możesz już iść. Co? Nie idziesz? A może ty chcesz nie chcesz pograć?
Nie. Nie. Nie.
<laughs> Przynajmniej nie będę musiał szukać, żeby wycinać.
Podobał się?
Dobra, idź!
No idę, idę. Idę do sklepu. Chcesz coś jeszcze?
Nie. Kole.